Czy produkt jest bezpieczny w kontakcie z żywnością? Zdecydowanie. Przeprowadziliśmy specjalne badania pod kątem bezpieczeństwa. Materiały wykorzystane do produkcji spełniają odpowiednie normy oraz certyfikaty. Produkt jest w pełni przystosowany do kontaktu z żywnością i człowiekiem. Jakie inne badania i certyfikaty posiadają piwniczki firmy NAWI Design? W celu zagwarantowania najwyższej jakości i bezpieczeństwa naszego produktu, zanim jeszcze został dopuszczony do sprzedaży, przeszedł wiele testów. Badaliśmy między innymi wytrzymałość konstrukcji, wytrzymałość laminatu, wodoszczelność, właściwości antypoślizgowe, niepalność, jakość i dobór materiałów. Czy konstrukcja piwniczki wytrzyma ciężar ziemi? Tak. Jest to jedna z największych zalet naszego produktu. Dzięki wytrzymałej konstrukcji możemy zakopać piwniczkę w pełni pod ziemią, unikając efektu kopca kreta. Wspomnianą wytrzymałość gwarantuje cylindryczny kształt bryły, właściwy montaż w wykopie, wykonanie płyty fundamentowej oraz obsypka z suchego betonu.